Kolejne wystąpienie wygłosi pani doktor nauk medycznych Joanna Chmielewska-Walczak, specjalista neurologopedii z Katedry i Kliniki Otorynolaryngologii Chirurgii Głowy i Szyi Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego, która jest również konsultantem mazowieckim w dziedzinie neurologopedii. I będzie to wystąpienie pod tytułem Ćwiczenia pod kontrolą fiberoskopu u pacjentów po laryngektomii całkowitej.
Bardzo dziękuję za zapowiedź. Szanowni Państwo, ja w ramach tego, że jestem jednym z organizatorów, to bardzo dopilnuję dyscypliny czasowej, także mam nadzieję, że nie zajmę Państwu za dużo czasu. Natomiast chciałam się dzisiaj z Państwem podzielić takim rodzajem ćwiczeń, które zaczęliśmy wykonywać od około 2 lat w naszej klinice. Nie jest to w dalszym ciągu standard postępowania w Polsce, <laughs> natomiast chciałoby się powiedzieć, że to jest takie nasze małe marzenie, żeby coraz więcej specjalistów, logopedów czy neurologopedów wykonywało takie procedury u naszych pacjentów. Tak naprawdę wyszliśmy od takiego pytania, ile osób po laryngektomii ma trudności z wytworzeniem głosu tchawiczo-przełykowego. Literatura, nie wrzucałam za dużo, bo to naprawdę jest bardzo duży rozstrzał w zależności od tego, jakie lata podajemy. Możemy znaleźć takie dane od 5 do 20%, im starsze badanie, tym więcej procent, bo też ośrodki miały mniejsze doświadczenie w protezach głosowych. Im młodsze, prawda, badania, to tym tych danych jest, ten procent pacjentów, którzy mają te trudności, będzie mniejszy. Natomiast właśnie, dlaczego osoby po laryngektomii mają problemy z wytworzeniem tego głosu tchawiczo-przełykowego? Więc literatura podaje takie powody. Czyli literatura i my w praktyce klinicznej też oczywiście wiemy, że nam się to potwierdza. Czyli skurcz mięśnia pierścienno-gardłowego. I to jest taka sytuacja, w której wykonując badanie wideofluoroskopowe u pacjenta, który nie mówi, logopedzi wtedy powiedzą tak: pokaż mi, jak jesz, to powiem ci, jak mówisz. Nie jesz, nie mówisz. <laughs> Tak? Więc tutaj ta diagnoza jest pod tym względem bardzo prosta. Po wykonaniu badania wideofluoroskopowego jesteśmy w stanie to ocenić. Zwłóknienia zwężenia gardła po radioterapii. Tutaj zdecydowanie lepszym narzędziem jest badanie endoskopowe. No i tutaj też jakby procedurę postępowania z pacjentami dalej mamy, ponieważ to jest ta grupa pacjentów przy skurczu mięśnia pierścienno-gardłowego głównie wykonuje się nacięcia tego mięśnia, czyli miotomię, przy zwłóknieniach dylatację górnego zwieracza przełyku. Przy depresji oczywiście, jeżeli pacjenci w pewnym sensie odmawiają nam podjęcia terapii, to też nie możemy mówić o naszych sukcesach terapeutycznych, bo nie ma pacjenta, nie ma terapii, nie ma głosu, <laughs> tak? Więc to jest też Dość trywialna sprawa, natomiast tutaj bardzo nam pomagają psycholodzy w tym zakresie, żeby pacjentów motywować do podjęcia terapii. No i właśnie, jest taki jeden tajemniczy punkt inne, który się bardzo często w tej literaturze przedmiotu na świecie pojawia. Więc my zaczęliśmy się zastanawiać, co to znaczy to inne i na ile dużo tych innych mamy. Ponieważ tak naprawdę to jest, pamiętajmy, około 10% pacjentów z wszczepionymi protezami głosu. Więc zaczęliśmy wykonywać takie badanie u tych pacjentów endoskopowe połykania. No i po tych badaniach, oczywiście idąc w kierunku pokaż mi jak jesz, to powiem Ci jak mówisz, zaczęliśmy wykonywać pewne ćwiczenia, żeby sprawdzać, w jaki sposób te struktury działają, albo właśnie co nie działa w momencie, w którym chcemy z pacjentem ten górny zwieracz przełyku uruchomić do wytworzenia głosu tchawiczo-przełykowego. Więc same te ćwiczenia wyglądają w taki sposób dość klasyczny, jak się wykorzystuje ćwiczenia z chorymi z dysfagią. To znaczy mamy endoskop z końcówką z nazofiberoskopem, który jest wprowadzany przez nos. Zawieszamy się na wysokości gardła środkowego. No i mamy taki rzut z kamery, prawda, na gardło dolne, w tym wypadku, prawda, na gardło i górny zwieracz przełyku, bo to jest pacjent bez krtani. Ekran jest odwrócony do pacjenta w taki sposób, że to, co widzę ja, widzi tak samo pacjent i jesteśmy w stanie w tym samym czasie, też w czasie rzeczywistym, wykonywać pewne ćwiczenia. I teraz chciałabym kilka słów powiedzieć tak naprawdę, tutaj jest pacjent z krtanią, <laughs> natomiast bardzo ładne zdjęcie tutaj jest górnego zwieracza przełyku. I chciałam, żebyście Państwo zwrócili też uwagę na to, że górny zwieracz przełyku dobra. Czyli jak Państwo teraz sobie zwrócicie uwagę, to górny zwieracz przełyku to jest ta struktura, która jest w tym miejscu, prawda? To jest taka struktura, która jest określana jako sfera wysokiego ciśnienia, która jest zlokalizowana pomiędzy gardłem a przełykiem. Czyli innymi słowy, to nie jest narząd, tylko to jest taka czynnościowa struktura, która oczywiście w ramach zmieniających się czynności potrafi też jakby, tak mówiąc kolokwialnie, z nami współpracować. Czyli jak Państwo pomyślicie o rehabilitacji pacjentów po laryngektomii, to zwykle myślimy o górnym zwieraczu przełyku jako takiej dość małej, zwartej strukturze, za którą która jest po prostu jakby strukturalnie bardzo mała. Natomiast jak się przyjrzymy, to tak naprawdę możecie Państwo zobaczyć, że górny zwieracz przełyku to jest cała ta struktura, która jest ułożona w kształcie nerki od tej części, czyli od okolicy tej zapierściennej niżej chrząstki pierścieniowatej, poprzez boczne ściany gardła, tylną ścianę gardła, aż do tego miejsca, gdzie mamy ten mięsień pierścienno-gardłowy. Czyli tak naprawdę, jak sobie zerkniemy, to jest taki zwieracz, który jest w kształcie nerki. I teraz tak, jaką mamy fizjologiczną rolę tego zwieracza? Oczywiście to jest po pierwsze ochrona przed cofaniem się pokarmu z przełyku, czyli to jest ta rzecz, którą my wykorzystujemy w rehabilitacji, żeby głos wyćwiczyć. Czyli zwieracz, który my wykorzystujemy do wytworzenia głosu, służy nam do nieprzepuszczania czegokolwiek przez siebie. Prawda? I druga rzecz, czyli zapobieganie przedostawaniu się powietrza. A my wiemy, że ćwicząc z pacjentami po laryngektomii, ćwiczymy na powietrzu, które ma przez ten zwieracz przejść. Jak teraz sobie Państwo zerkniecie na te struktury, które są przed operacją i po operacji, to jest po operacji, tutaj mamy tylną ścianę gardła, to jest samo miejsce zwarcia i poniżej tego zwarcia dopiero mamy mięsień pierścienno-gardłowy, pseudouchyłek przedniej ściany gardła, uvula. To musimy sobie uświadomić, że tak naprawdę mięsień pierścienno-gardłowy, czyli ta podstawowa rzecz, o której my zwykle jako logopedzi ćwiczący z pacjentami po laryngektomii myślimy, to jest 1/3 całego US-u. Ta górna część, którą Państwo widzicie, tworzy tak naprawdę mięsień tarczowo-gardłowy i to on też bierze bardzo duży udział w tworzeniu samego głosu. Tak samo jak w połykaniu. Więc jeżeli sobie popatrzymy teraz na tę rycinę po lewej stronie razem ze zdjęciem, to możecie Państwo zobaczyć, że ta przestrzeń od tego punktu do tego punktu to jest około 3-4 cm i to jest mniej więcej ta część, którą możemy określić tą sferą zmieniających się ciśnień pomiędzy gardłem a przełykiem. I teraz tak, wychodząc od takiego pierwszego przypadku pacjenta, o którym moglibyśmy powiedzieć, że to jest taki pacjent w normie, chciałabym Państwu pokazać, na jakiej zasadzie ten górny zwieracz przełyku funkcjonuje. Ten film nie będzie działał? Sekundkę.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Sekundkę, musimy włączyć dźwięk.
Ten obraz, który Państwo za chwileczkę zobaczycie, to będzie pacjent taki, powiedzmy sobie, z obrazem wzorcowym, to znaczy pacjent, który się swobodnie posługuje głosem tchawiczo-przełykowym, pacjent, który dodatkowo mówi też głosem przetokowym, był pierwotnie protezowany, kilkukrotnie podlegał mikrochirurgiom, posługuje się takim głosem, który mu pozwala,
100 lat, 100 lat.
posługuje się takim głosem, który pozwala mu na powrót do pracy i zupełnie jakby dobre społeczne funkcjonowanie. Posłuchajmy go.
Niech żyje, żyje. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Od razu, Szanowni Państwo, możemy sobie też zobaczyć, że bardzo często się mówi, że u pacjentów po laryngektomii nie ma możliwości modulacji głosu. Oczywiście to zależy od przestrzeni rezonacyjnych i ten film przepięknie pokazuje, że nasz pacjent, chociaż jest po laryngektomii, no potrafi modulować głos, jamy rezonacyjne są zmienne i ten głos jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. No właśnie, to teraz zobaczmy, co może się dziać u tych pacjentów, którzy są określani jako te inne trudności, to co udało nam się, że tak powiem, wybadać. Więc pierwszy przypadek to będzie pacjentka w wieku 74 lat, operowana w 2019 roku. Radioterapię miała po operacji, kilkakrotne zabiegi mikrochirurgii krtani, pierwotnie protezowana. To była chora, która posługiwała się głosem przetokowym, natomiast ona była w rehabilitacji głosu w innym ośrodku, w Centrum Onkologii, nie u nas. Natomiast po czasie, jak wyrehabilitowała głos, z którym na początku miała bardzo duże trudności, zgłosiła się do nas z takim zdaniem: gdy po zjedzeniu obiadu się schylam, wypada mi na ziemię jedzenie. Mówiła też o tym, że na przykład jak po obiedzie idzie na przykład pilić kwiatki i się nachyla, to jedzenie z obiadu jej wypada, prawda? Tutaj w wywiadzie nie było istotnych odchyleń. Możecie Państwo zwrócić uwagę, że GERD też był u pacjentki obecny już przed operacją. I co możemy u takiej pani zobaczyć? To ramiona mocno do góry.
Widzicie Państwo, że to jest ziejący górny zwieracz przełyku.
Dobra, a głowę tak mocniej do siebie, do tyłu głowy.
Górny zwieracz przełyku w ramach tej króciutkiego takiego wstępu teoretycznego zaczęłam mówić o tym, że tak naprawdę mięsień pierścienno-gardłowy to jest 1/3 tego, na co on się składa.
No właśnie, super. Przepchnij sobie. Super.
Natomiast pamiętajmy, że te mięśnie, które są jakby w odcinku szyjnym przełyku, to są mięśnie szkieletowe, czyli takie, które podlegają ćwiczeniom, tak?
I jeszcze raz. Głowę tak, głowę. Niech pani śpiewa, pani Sylwio. Głowę tak. Ramiona do góry mocno, wysoko. I mocny parter. A super.
Tak samo jak mięśnie jamy ustnej na przykład.
I jeszcze raz.
Co ciekawe, pani Marta Owczarczyk, która pewnie jest gdzieś tutaj na sali, która rehabilitowała, <laughs> tutaj jest pani Marta, która rehabilitowała tę pacjentkę, ona wyćwiczyła u niej zwarcie do wytworzenia nowego głosu pod górnym zwieraczem przełyku, tak klasycznie określanym, nie jako to miejsce jakby wyrównywania się ciśnień pomiędzy gardłem a przełykiem.
Super. I ostatni raz. Super. Ekstra. Świetna robota.
Natomiast pomimo, że pacjentka miała głos, który był dla niej zupełnie satysfakcjonujący, no to jednak wypadanie jedzenia <laughs> podczas nachylania się stanowiło taką dużą trudność funkcjonalną. I to, co Państwo widzieliście tutaj na tym filmie, ja może puszczę jeszcze raz, to są ćwiczenia, które my z pacjentką wykonywaliśmy w odstępach 3, później 6 tygodni, to były 3 spotkania.
To ramiona mocno do góry.
W ramach tych ćwiczeń, tak jak Państwo tutaj widzicie, ten ziejący górny zwieracz przełyku, pod kontrolą fiberoskopu, ja właśnie mówiłam do pacjentki, prawda, żeby wykonywała dokładnie te ćwiczenia, których na odwrót niż te, które my klasycznie z pacjentami wykonujemy, bo zwykle mamy problem z za dużym zwarciem, a tutaj mieliśmy ziejący górny zwieracz.
Dobra, a głowę tak mocno do siebie, do tyłu głowy. No właśnie, super. Przepchnij sobie. Super. Jeszcze raz. Głowę tak, głowę.
I tak naprawdę po 3 spotkaniach w odstępach 3 i 6 tygodni pacjentka do nas się zgłosiła, mówiąc, że jest już w stanie kontrolować zwarcie górnego zwieracza przełyku po jedzeniu, jak się nachyla.
Niech pani spojrzy, pani Sylwio. Głowę tak. Ramiona do góry mocno, wysoko. I mocny parter. A super. I jeszcze raz.
Oczywiście to nie było tak, że pacjentka udało się nam to od razu zrobić, tylko jakby po samym wytłumaczeniu chorej, na czym polega ta trudność, którą ona ma.
Super. I ostatni raz. Super. Ekstra. Świetna robota.
Natomiast tak naprawdę na tym ostatnim spotkaniu moja rola kończyła się na tym, że trzymałam endoskop, a pani w zasadzie sama ze sobą ćwiczyła <laughs> jak z odbiciem w lustrze, kontrolując te swoje trudności. Ja panią namawiałam, żeby do nas się zgłosiła, żeby przećwiczyć głos tak, żeby go umieścić w tym miejscu najlepszego zwarcia w górnym zwieraczu przełyku. Pani uznała, że głos jest dla niej satysfakcjonujący, jedzenie już jest w stanie kontrolować, więc zakończyłyśmy terapię. I to są oczywiście, szanowni Państwo, takie przypadki, które nie są w literaturze opisywane. My przekopaliśmy literaturę zagraniczną, żeby sprawdzić, czy są takie przypadki opisywane. Ich po prostu nie ma. Tak naprawdę dla tych pacjentów nie ma żadnej procedury postępowania. I chociaż akurat u tej chorej udało się uzyskać głos, to tak naprawdę te trudności, które ona miała, chciałabym powiedzieć, że z połykaniem, ale <laughs> nawet nie z połykaniem, tylko z samymi regurgitacjami na zewnątrz jamy ustnej, no po prostu dramatycznie utrudniały jej codzienne funkcjonowanie. Dodatkowo możecie sobie Państwo wyobrazić, jeżeli ona tymi samymi strukturami mówi, to ona w trakcie jedzenia nie była w stanie absolutnie mówić.
Kolejny przykład. To jest pacjent w wieku 82 lat, operowany w 2021 roku. Po tym miał radioterapię, jest po kilkukrotnych mikrochirurgiach krtani, pierwotnie protezowany. Obecnie posługuje się pseudoszeptem ustno-gardłowym i zrębami głosu przetokowego. W terapii logopedycznej jest od marca 2022 roku, natomiast ta terapia logopedyczna finalnie była bez takich wymiernych sukcesów, to znaczy nie udało się pacjenta uruchomić tak na stały głos tchawiczo-przełykowy i trafił na ćwiczenia pod kontrolą fiberoskopu we wrześniu 2022. I to jest ciekawostka, to jest ta rzecz, na którą najbardziej zwracam uwagę. GERD u pacjenta przed operacją przynajmniej był nie zgłaszał takich trudności. W czasie samych ćwiczeń pod kontrolą fiberoskopu to, co udało nam się ustalić, to to, że górny zwieracz przełyku u pacjenta jest wydolny, a w czasie prób fonacji u pacjenta pobudzane są odruchy podniebienno-gardłowe. Czyli innymi słowy, pacjent za każdym razem, jak chce domknąć stomę, żeby wypowiedzieć, to powietrze, które przechodzi przez górny zwieracz przełyku, falą błony śluzówkowej pobudza mu odruch podniebienno-gardłowy na łukach podniebiennych, uniemożliwiając mówienie. Zaraz Państwu, oczywiście powiem tak, teraz jestem taka mądra, natomiast jak pacjent do nas trafił, to nie wiedzieliśmy zupełnie, od czego zacząć i jak się za pacjenta zabrać. Natomiast zobaczcie Państwo, jak to w tej chwili, znaczy jak to wygląda. I widzicie Państwo, ściany boczne gardła pod wpływem tej intensywnej pracy zaciskają się.
Jeszcze. Super. Tak, żeby było szeroko, tak jak teraz. Super.
Fala śluzówkowa powoduje pobudzenie odruchu podniebienno-gardłowego.
Jeszcze. Super. Jeszcze.
Zobaczmy, jak to wygląda w spowolnieniu. To, co u pacjenta też zauważyliśmy, pacjent ma pseudouchyłek przedniej ściany gardła, w którym zbiera mu się gęstsza ślina, która w momencie, w którym pacjent stara się wytworzyć głos, to tak jak mówię, czynność górnego zwieracza przełyku jest w normie. Ta ślina podbija się do łuków podniebiennych i to też potrafi u chorego pobudzać odruchy podniebienno-gardłowe. Oczywiście klasyczną taką pracą logopedyczną, to znaczy obniżaniem, wycofywaniem tych odruchów, doszliśmy do etapu, w którym pan jest w stanie wypowiadać tam jedno-dwusylabowe, znaczy jedno-dwuwyrazowe zdania. Natomiast ta praca jest bardzo mozolna. Pan też ma swoje lata, więc no, ma różne po prostu jakby w tym też ograniczenia. Natomiast zobaczcie Państwo tutaj Aha, bo to nie możemy cofnąć. Natomiast u tego pana w wywiadzie później, jak z panem staraliśmy się dojść do tego, skąd te odruchy i czy one są po operacji tak wygórowane, czy tak było już przed, pan powiedział, że jak trafił do nas na badanie VLS, to w pewnym, czyli na sztywną endoskopię krtani, to w pewnym momencie już na sam widok endoskopu robiło mu się niedobrze, a jak wchodził do lekarza i lekarz kazał mu otworzyć buzię i chciał zajrzeć szpatułką, to nie zdążył jeszcze dotknąć do języka i pan już <laughs> pobudzał odruchy. Więc moment, w którym my wycofaliśmy te odruchy we właściwe miejsce, tak naprawdę i tak nam do końca nie zapewnił u tego chorego sukcesu. I powiem szczerze, że no mamy tutaj dużą taką trudność też, co z panem dalej zrobić, bo tak jak już wcześniej powiedziałam, literatura nie zna za bardzo...
A hipnoza?
Proszę?
Hipnoza.
<laughs>
Bo kojarzy mi się psychologia tutaj. Pan sobie tak lękowo reaguje.
Tak, tylko że pani profesor, on faktycznie te boczne ściany gardła dotyka, on faktycznie pobudza odruch, a ten odruch jest prawidłowo pobudzony w prawidłowym miejscu w tej chwili.
Zgadza się, no bo to wszystko fajnie, tylko można odrefleksować, jeżeli on jeszcze nic mu nie dotknięto, tak?
Ale w tej chwili pacjent jest na takim etapie, że odruchy ma wycofane na łuki podniebienne i tylną ścianę gardła i w dalszym ciągu nie umożliwia nam to jakby, znaczy my nad tym pracujemy cały czas, ale nie mamy jakby takiego społecznie wydolnego głosu. Pan jest na dwuwyrazowych zdaniach.
Aha, ale rozumiem, się cofnęły te
Tak, już to mamy wypracowane. Pacjent był u nas od 2022 roku, <laughs> także pracujemy z nim, no ale tak jak mówię, no tutaj wchodzą w grę też różne ograniczenia.
Okej.
W każdym razie, szanowni Państwo, tak już podsumowując, chciałabym tak spiąć klamerką to, o czym zaczęłam mówić. Górny zwieracz przełyku to jest taki twór czynnościowy, który nam reguluje ciśnienie. Ciśnienie pomiędzy gardłem a przełykiem będzie nam wpływało na to, w jaki sposób górny zwieracz będzie pracował u tych pacjentów po laryngektomii i w jaki sposób my będziemy mogli z tymi chorymi pracować. Po przełknięciu tak naprawdę, w momencie, w którym utrzymywane jest ciśnienie w przełyku, powoduje to też zmianę ciśnienia w gardle. Więc tak naprawdę w momencie, w którym tylko my obserwujemy obraz, nie pokazując go pacjentowi, to my nie jesteśmy w stanie osiągnąć też pełnego sukcesu terapeutycznego. Bo tak naprawdę, tak samo jak nasi pacjenci najlepiej czują swoje ciało, no to tak samo jak my, prawda? Więc, no tak jak mówię, to wykorzystanie biofeedbacku u tych chorych jest naprawdę dobrym rozwiązaniem, tym bardziej, że my nie mamy tak naprawdę żadnych ani stałych procedur, które moglibyśmy u tych chorych zastosować, a to jest 10% tych pacjentów, to jest naprawdę duża grupa. Więc wracając, znaczy już tak domykając moją dzisiejszą wypowiedź, no tak jak mówię, 10% pacjentów bez opracowanej procedury postępowania i to są ci chorzy, którzy będą mieli zaburzenia głosu i zaburzenia połykania. Kolejny taki wniosek, który nam się nasuwa oczywiście, to to, żeby logopedzi mieli dostęp do endoskopów tak, w taki sposób, żeby mogli z pacjentami ćwiczyć, ponieważ to z jednej strony jest po prostu ekonomiczne, bo skraca czas terapii, z drugiej strony jest dla pacjenta korzystniejsze, bo pacjent po prostu widzi i rozumie i jest dla nas partnerem do pracy. Więc po prostu to też działa na korzyść i pacjenta, i naszą, że mamy z kim po prostu pracować i z kimś, kto rozumie, na czym ta trudność polega. No i moim takim marzeniem jest to, żeby powstały takie wieloośrodkowe badania dotyczące tej grupy, tych 10% pacjentów, w takim celu, żebyśmy mogli określić metody postępowania w tych grupach chorych. Bardzo dziękuję.